Witajcie. Dziś ma być pięknie, świeżo, nawet intensywnie. Intensywnie w klimatach letnich. Mam tutaj dwa zapachy od Lacoste i jeden od Hugo Bossa. Tak, ten jeden wlazł nam tutaj na trzeciego. Ale zobaczymy, czy namiesza w tym związku, czy też nie. Będą to testy na żywo, pierwsze wąchania. Oczywiście później przeprowadzę kolejne i pod koniec tego filmu pojawi się taka krótka informacja, co myślę na temat tych zapachów, na temat projekcji, na temat trwałości i czy jest wśród nich któryś, który porwał mnie szczególnie. Jesteście ciekawi? Cóż takiego wywącham? Zostańcie koniecznie ze mną. Zacznę od propozycji dla kobiet Rose Eau Intense. Tak się prezentuje flakonik. Niezmiernie mi przypomina inny, który testowałam w zeszłym roku. Prawdę mówiąc, myślałam nawet, że to jest to samo. Ale koleżanka Angelika z drogerii Jolka, dzięki której mam dzisiaj te flakony, wyprowadziła mnie z błędu i powiedziała: nie, nie, kochana, to są nowości, więc moi drodzy, to są nowości z 2023. Zanim jednak na siebie nałożę, nutki zapachowe. Napar z białej herbaty. Brzmi ciekawie, więc powinno być delikatnie. Pieprz syczuański, róża, kwiat bawełny, piżmo, drzewo sandałowe. Kwiatki delikatnie, piżmo delikatnie, pieprz, delikatny akcent takiej pikanterii. Powiem Wam, że pieprz syczuański, znam nazwę, ale nie wiem, czy potrafiłabym odróżnić, jaka jest różnica między nim a jakimiś innymi z tej grupy. Nie wiem, nie wiem, dokształcę się później. Sprawdźmy ją. Opakowanko, jak widzicie, jest klasyczne w typie Lacoste. Mamy tutaj naszego krokodylka, to jest oczywiście woda toaletowa. Tutaj macie trochę ASMR-ka. Tak. Krokodylek jest różowy. To co? Nanosimy. Nanosimy je. Przy okazji zobaczymy atomizer.
Teraz. Tak jak myślałam, delikatnie, ale bardzo przyjemnie. Od razu wyczuwacie nutę herbaty i róży i jest pieprz. Ale ten pieprz jest podany dosyć delikatnie. Tak jakby delikatnie szczypał różę i białą herbatkę. Takie wiecie, nie jest to nic mocnego. Nazwa trochę myląca, musicie przyznać. Dużo jest wypustów w tym roku, które trochę nas nabijają w bambuko, bo się spodziewamy, wiecie, eliksir mocy, intense czy intense, jak to niektórzy mówią, zależy jak. <laughs> A tutaj, kochani, jest bardzo poprawnie, bardzo delikatnie, zdecydowana nuta białej herbaty połączona z różą, z odrobinką pieprzu. Teraz różyczka zaczęła się rozwijać bardziej. Mocniej ją czuję. Będzie ciekawie, będzie ciekawie. No to teraz on z tej pary. Piękne zielone szkło. Ja lubię taki kolor zieleni, wiecie, lubię taki kolor zieleni. I jest to Blanc Eau Intense. Nutki. Mandarynka, kurkuma, lawenda, kardamon, skóra, drzewo sandałowe. Bardzo przyprawowo musicie przyznać, drzewnie też. Ta skóra może trochę namieszać. I nie wiem dlaczego, jak przeczytałam pierwszy raz te nuty zapachowe, to mi się skojarzyło z takimi przyprawami indyjskimi. Nie wiem. Nałożę je tutaj wyżej. I tutaj zdecydowanie szybciej zaczęłam je wyczuwać. Zdecydowanie szybciej. I powiem tak, na pewno mandarynka, na pewno lawenda. Na 100% od razu. Też nuta skóry. Kardamon i co tutaj jeszcze był? Kurkuma. Ta kurkuma mnie zaintrygowała. Powiem tak, niewątpliwie jest to zapach owocowo-przyprawowo-skórzany. Czujecie to od samego początku. Też można namieszać. Jest ciekawy. Powiem, że jest ciekawszy niż wersja dla kobiet.
A może to dlatego, że słuchajcie, kiedy testuje się zapachy, gdy kanał nazywa się Perfumy Erato, czyli moje, czyli wiadomo, że będą tutaj moi ulubieńcy, zapachy takie, na które ja zwracam uwagę, to powinno być mocno. Ja nie przepadam za delikatnymi perfumami. Te są delikatne, ale są interesujące. Są interesujące z uwagi na tą nutę białej herbaty połączonej z różą. Naprawdę, ciekawie to brzmi. Z kolei męska wersja zdecydowanie bardziej do mnie przemawia. Nie to, żebym chciała ją nosić, po prostu jest mocniejsza, intensywniejsza, ale jednocześnie świeża i świetna propozycja na lato. Ta pierwsza jest taka delikatna, spokojna, a ta druga pobudzająca, orzeźwiająca. Tak, taka jest między nimi różnica. Ślicznie się prezentują ze sobą. Dla niej i dla niego. No zobaczymy, zobaczymy, który wygra. Blanc zdecydowanie bardziej do mnie przemówił. Różyczka z herbatką jest w porządku, choćbym też chciała takiego orzeźwienia, powiem. Nie spokoju, a orzeźwienia. No i ten trzeci, który przyjdzie i zobaczymy, czy namiesza. Jest to zapach od Hugo Boss i nazywa się Hugo Jeans. Powiem Wam, że ja chyba męskich... No nie, jest ta seria Bottle. Tak chyba się nazywa. Kilka z nich sprawdzałam, ale jakoś, wiecie, tak omijałam, omijałam. Tutaj Angelika mi powiedziała, że może być ciekawie i powinnam je sobie zobaczyć i sprawdzić. No to zobaczymy. Zobaczymy. Jak widzicie, opakowanko takie inne. To jest matowy granat z takim błyszczącym czerwionym, tak może i być i czerwiony, czerwony. I tutaj ta... O, to się odkręca. Ciekawe. Kojarzy mi się to z manierką. <laughs> Tak jakieś dziwne skojarzenie. Czyli co, jak manierka to jakieś orzeźwienie? Może, może. Zobaczmy nutki. Grejpfrut, no tak, mięta pieprzowa, drzewo sandałowe, limonka, nuty wodne, jagody jałowca, jodła, wetyweria, cedr. Dla mnie po samych nutach zapach, który powinien orzeźwić, pobudzić, dodać energii. Taki chyba bardzo typowy na lato dla mężczyzn. Wiecie, moja wiedza na temat męskich zapachów jest niezwykle skromna. Muszę to przyznać, choć po ostatnich testach Invictusa Victory Elixir <laughs> do tej pory się rumienię, bardzo mi się one podobają.
Ach, może będą się częściej pojawiały męskie zapachy u mnie. W każdym razie nie będę go tutaj mieszała z Lacostą, więc druga ręka. Czekajcie, bo jakoś tak źle chwyciłam. To takie trochę mało poręczne, albo ja mam za małą dłoń po prostu. O, mocny. Uhuhuhu. Mocny i od razu go czuć, proszę Państwa. <laughs> Jeżeli chodzi o szybkość dotarcia do moich nozdrzy, to pan pobił tamtych. Nutę akwatyczną wyczuwacie od razu, ale jednocześnie cały bukiet innych nutek, które Wam podałam kilka minut temu. Zapach soczysty, wodny, delikatnie przyprawowy. Nie ma tutaj tych przypraw, bo przecież jakby nie patrzeć, mamy jagody jałowca, tak? Jest mięta pieprzowa. Nie jest tak mocno intensywnie jak w Lacoście. Lacosta dała takiego, wiecie, obudź się, obudź się, <laughs> mamy lato, orzeźwienie, a tutaj tak spokojnie. Bardziej one są, według mnie, są bardziej wyważone, spokojniejsze, ale również niezwykle przyjemne, jeżeli chodzi o te letnie klimaty. Jest między nimi różnica, wiecie, niby świeżaki na lato, ale jest. Jest, jest. To jest taki trochę bad boy, a ten taki, wiecie, ugładzony, zrównoważony, w bialutkim t-shircie, w jeansach. O, no właśnie, w jeansach. No w jeansach. Hugo Jeans. Ha! Bardzo poprawny, zrównoważony, na pewno całodzienny, bardzo uniwersalny, taki niezobowiązujący. To są <laughs> pozytywne cechy. No jestem ciekawa, słuchajcie, jak one będą pracowały na skórze, jak będą się rozwijać. Ja oczywiście każdy z tych zapachów będę nosiła osobno, żebyście sobie nie myśleli. I tak jak Wam wspomniałam, w końcowej fazie tego filmu zrobię taką króciutką prezentację, jak one się spisywały, jak one wyglądały, jak mi się je nosiło.
W każdym razie w tej dzisiejszej prezentacji panowie wygrali. Panowie, a znaczy się męskie zapachy wygrały. Zdecydowanie, zdecydowanie mi jako kobiecie podobają się one bardziej niż ta słodka, delikatna, lekko pudrowa, herbaciana różyczka z odrobinką pieprzu. Muszę przyznać. Ale mówię, trzeba sprawdzić, trzeba próbować, trzeba testować. Kobiety, które lubią delikatne zapachy, myślę, że tutaj przyjemnie się odnajdą. No a panowie, który jest bad boyem, a który tym grzecznym? A może odwrotnie, a może mi się wydawać, słuchajcie. Ja w każdym razie takie odbieram. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się nie mogę doczekać testów całodniowych. Pozdrawiam Was i do następnego razu. A dziewczynom z drogerii jeszcze raz serdeczne dzięki. Pa!